Jeśli szukasz najlepszego brokera online, to właśnie go znalazłeś. W tym poradniku wyjaśnimy, jak stawiać pierwsze kroki na platformie handlowej Opteck, byś już po 60 sekundach mógł zacząć zarabiać prawdziwe pieniądze. Nie uwierzysz, jakie to łatwe i proste. Jak rozpocząć? Zarejestruj się na stronie Opteck. Zdecyduj, jaką ilość gotówki przeznaczysz na inwestycje. Zacznij handlować walutami, akcjami lub towarami. Wypłać swoje zyski. I to wszystko. Teraz jesteś już gotów, by zacząć zarabiać pieniądze. Przy dowolnej transakcji określ jej czas trwania oraz wybierz, czy dane dobro zyska, czy też straci na wartości. Jak handlować z Opteck? Wybierz swoje aktywa. Zdecyduj o tendencji wzrostu. Określ ilość. Ustal, ile przeznaczysz na inwestycje, od 25 do nawet 1000 dolarów. I ciesz się zyskami wynoszącymi do 85% na każdej z Twoich transakcji. Korzystanie z platformy Opteck jest całkowicie bezpieczne. Platforma Opteck podlega regulacjom CySEC i jest legalnie działającym podmiotem w Unii Europejskiej oraz posiada certyfikat bezpieczeństwa Rapid SSL. Dodatkowo Opteck oferuje wsparcie telefoniczne i online, a także darmowe e-booki, dostęp do konta demo i wiele innych. Na co jeszcze czekasz? Zarejestruj się na www.opteck.com.